Jeżeli chodzi o temat K M, zacznijmy od początku. E, przede wszystkim jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, bardzo ważnej. Na samym początku tego, tego w sumie shota na YouTubie, bo <laughs> domyślam się, że dużo ludzi, inaczej, domyślam się, że może to zostać odebrane jako, jako, w sensie już widziałem takie komentarze gdzieś w internecie, że uwaga, cy-, cytuję, co usłyszałem. Przeczytałem komentarz w internecie, że Nexe to pies Mandzia, widzowie. I wiecie, bo Mandzio teraz odszedł z kwadratowej, a ja teraz wracam, co nie? To ja tylko chciałbym nadmienić jedną rzecz, mianowicie ostatni raz na kwadratową masakrę, tak wiecie, żeby grać, zalogowałem się trzydziestego, dwu-, zalogowałem się pod ostatniego dnia lutego, dziesięć dni temu. Wtedy jeszcze Mandzio grał, więc byłem pierwszy, który odszedł. Ez! Dziękuję, to chciałem powiedzieć. I teraz tak. E, no już trochę zaspoilerowałem ogólnie, o czym będzie, o czym będzie pogadanka na temat K M. Ale generalnie, widzowie, kilka rzeczy mi nie pasowało. I nie ukrywam, że przerwa w streamowaniu, e, była też spowodowana troszeczkę moim obrzydzeniem do tego serwera. E, nie tyle do serwera, co bardziej do ludzi, którzy nim zarządzają. Miałem w pewnym momencie takie odczucia, ym, że legitnie, jak czytam niektóre statusy i niektóre rzeczy administracji całego serwera, to po prostu zbierało mnie na odruchy wymiotne. I wiecie, widzowie, akcja, która chyba najbardziej mnie zdenerwowała, że mnie w sensie, że to była akcja, przez którą stwierdziłem, że mam w dupie ten serwer i nie, nie chcę na nim grać. I od tamtego momentu na kwadratową wbijałem już giga rzadko. I to była akcja na początku sezonu, znaczy na początku sezonu, to była akcja gdzieś tak powiedzmy w połowie sezonu, gdzieś tam, nie wiem, półtora tygodnia, no więcej niż półtora tygodnia, z dwa tygodnie temu, gdzie ja do Bartmana, kilka razy na streamie, kilka razy na off-streamie, kto pamięta, ten wie, podbijałem do Bartmana i mówiłem do niego: Bartmanik, zjoinkowałem, znaczy z-, przeszukałem, zlurkowałem całą mapę. Wiecie, do admina podbijam, nie? Nie ma na całej mapie żadnej, żadnej sadzonki Dark Oaka, żadnej nie ma. Eee, byłem nawet na wyspie chłopaków, gdzie mają Dark Oaka, zlurkowałem wszystko specjalnie, z-, byłem o drugiej w nocy, cały, widzowie, chodziłem po ich drzewach o drugiej w nocy przez jakąś godzinę i doszukiwałem się jakiegokolwiek liścia Dark Oaka, żeby to zjękować, żeby nie wyszło, że to ja. Tak było. Tak było. I obczajcie sytuację, że po czterech bumpach do Bartmana, e, do czterech bumpach do Bartmana w końcu udało mi się ogarnąć sadzonki Dark Oaka, ponieważ wiadomo, chcemy ogarnąć tego, nie? Chcieli, chcieliśmy ogarnąć Dziki Zachód, więc bez Dark Oaka Dziki Zachód nie miałby sensu, no bo come on, nie zrobimy Dzikiego Zachodu z Akacji, nie?
No i generalnie sytuacja była taka, że następnego dnia, jak Mitrix dostał sadzonki, żeby rozbudować sobie drzewa i w ogóle, następnego dnia Torek odpalił streama. I żeby nie było, ja Torkowi nie mam totalnie nic za złe. To nie jest ani trochę Torka wina, ja na jego miejscu spłakałbym się tak samo. Aczkolwiek, no Torek po prostu poszedł wyjaśnić to z Bartmanem, jak wygląda sytuacja. I po godzinnej rozmowie doszli do konkluzji, że uwaga, Nexe mnie oszukał, słowa Bartmana, cytat, Nexe mnie oszukał, to takie słowa padły. E, co ciekawe, to, Torek dostał wtedy i chłopaki dostali wtedy dwa spawnery. A co jeszcze ciekawe, mimo tego, że Nexe go oszukał, cała sytuacja i całe, całe rozstrzygnięcie tego, że Torek dostał spawnery, że ja, ja coś zrobiłem, odbyło się kurwa bez mojego udziału. Jestem osobą, to jest tak, jakby była rozprawa sądowa i osoby oskarżonej nie było na sali rozpraw. To jest, i to był moment, że ja się dowiedziałem o tej całej akcji dosłownie dzień, dzień po akcji. Ja się dwa dni później dowiedziałem, że Torek ma spawnery. Tam dzień, dzień później dowiedziałem się, że Torek ma spawnery. I wiecie, ja, ja miałem takie w głowie, okej, okej. Puściłem sobie W O D Torka, co tam było gadane z Bartmanem. I ja tam słucham, że no, Nexe mnie okłamał, bo mówił, że nie ma na całej mapie Dark Oaka. I ja mam w głowie takie, ja pierdzielę, typie, jesteś administratorem serwera. Byłeś przy tworzeniu tej mapy, ty tworzyłeś ten serwer i ty chcesz mi powiedzieć, że uwierzyłeś w to i że byłeś... Inaczej, ty chcesz mi, uwier- ty chcesz mi powiedzieć, że ja jestem w stanie uwierzyć w to, że ty mówisz, że nie wiedziałeś, że na całej mapie nie ma Dark Oaka, kiedy przez cały czas trwania sezonu biegałeś po wszystkich wyspach i nagle, ej, bo ja nie wiedziałem, że to Dark Oak. W sensie, no jak ja zobaczyłem tą argumentację, to mnie tak zgięło, że legitnie musiałem iść do kibla się wyżygać, nie? To było, to było coś tragicznego. I teraz, żeby nie było, ja do Bartmana nic personalnie nie mam. Ja Bartmana lubię prywatnie, ale jako administrator, Bartman, przepraszam, ale no coś nie idzie, coś nie wychodzi. Administrator moim zdaniem to jest osoba, która powinna mieć twardą łapę. To powinna być, to powinna, to, twa, to, to powinien być twardy git. Nie każdy powinien go lubić, ale każdy powinien go respektować, widzowie. To powinien być administrator. A kim jest Bartman? Bartman jest osobą, która zmienia swoje wersje wydarzeń i swoje wersje, wersje sprostowań pod to, z kim rozmawia. Czy tak jak rozmawia ze mną, to mówi, no plus jeden, Nexe, coś tamto, potem idzie do Torka i mówi, no Nexe mnie oszukał, coś tam, coś tam. I ja mam taki, i naprawdę, to jest widzowie powód, dla którego ja przestałem się na masakrę logować, bo mnie legitnie wyginało, wyginało z zażenowania. I teraz widzowie, sytuacja później. Gdy dowiedziałem się o tej akcji, poruszyłem ten temat na Discordzie.
I mówię do Bartmana, bo widzowie, znacie mnie, no nie, nie streamuję to od dzisiaj. Ja jestem osobą, która jak coś spierdoli, to potrafię się przyznać do winy. I już milion razy tak było. Ja jak, ja jak wiem, że coś zrobię źle, to ja nie mam problemu przeprosić, bo każdy jest człowiekiem moim zdaniem i każdy ma prawo popełniać błędy, mniejsze czy większe. Ale w momencie, kiedy ja jestem przekonany, jestem przekonany, co mówiłem, jestem przekonany, że mam rację i Bartman do mnie mówi, że to była miskomunikacja, najpierw, najpierw było, że ja go oszukałem, potem wyszło na to, że to była miskomunikacja z obu stron, a jeszcze później wyszło na to, że jak powiedziałem do Bartmana, bo wiecie widzowie, ja tak jak mówiłem, jak ja popełnię błąd, mogę się przyznać do winy, ale jeżeli wiem, że błąd nie leży w żadnym stopniu po mojej stronie, no to idę w to zaparte. No i mówię Bartmana, mówię do Bartmana, Bartman, znajdź mi shota, w którym ja mówiłem ci, że chcę Dark Oaka, a nie sadzonkę albo liście. No i a wie, wiecie, co mi Bartman na to odpowiedział? Widzowie, już wam tłumaczę. Bartman odpowiedział mi na to, no to ja mogę użyć tego samego argumentu, znajdź mi shota, że to mówiłeś. I wiecie widzowie, w sensie no, come on, nie będę szukał i rozwodził się w momencie, kiedy wiem, co powiedziałem. Tym bardziej, że to było na streamie, no po prostu stwierdziłem, że nie chce mi się, mam to w dupie, w dupie mam ten serwer. I nie zrozumcie mnie źle, widzowie, ja naprawdę Bartmana lubię jako człowieka. On prywatnie jest bardzo spoko, z nim się mega super rozmawia, ale jako administrator Kwadratowej Masakry, takie serw- największego serwera w Polsce, widzowie, serwera, który zrzesza, jak sam Kubiks mówi, z największy zasięgi ever, sto tysięcy ludzi na streamach podbija, nie? I jeżeli administrator jest mi w stanie powiedzieć, że to ja go oszukałem, kiedy ja wiem, że go nie oszukałem, tylko po to, żeby się wybielić w świetle widzów innego streamera, no to mi coś tu jebie gównem i to tęgim klocem. Strasznym, strasznym, widzowie. Strasznie mi tu capi coś. Więc to była sytuacja, która mnie do Kwadratowej Masakry obrzydziła i to był moment, kiedy ja stwierdziłem, że I don't give a fuck. Nie chcę tam grać, nie chcę się denerwować, zbiera mnie na odruchy wymiotne, nie wchodzę. Mega mi się tylko zrobiło szkoda Mitrixa, który poświęcił na ten serwer bardzo dużo i finalnie nie wykorzystaliśmy potencjału, który Mitrix tam zbudował. Nie, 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 nie dokończyliśmy Dzikiego Zachodu. No niestety it happens, widzowie. Po prostu nie będę robił nic na siłę i jeżeli jestem oskarżany o coś, czego nie zrobiłem, a administrator ma wersję pod tytułem no bo nexe mi powiedział, że na mapie nie ma, całe, nie ma Dark Oaka w ogóle. Nie no, wcale nie robiłeś tej mapy, Bartman, no wcale nie wiesz o tym i na pewno wcale ani razu na Wyspie Wrona nie byłeś przez te dwa tygodnie serwera, jak serwer stał. No come on! No po prostu wygina mnie to. Wygina mnie to strasznie. I od tamtego momentu stwierdziłem, że nie wchodzę, także pamiętajcie widzowie, I was first, ok? I was first, zanim Mandzio to zrobił.
I co dalej? Następnie zaczęła się... E, na każdym evencie dosłownie zaczęła się robić drama. Dosłownie nie było chyba dnia na, na serwerze bez dramy. Najpierw jakiś event, że tutaj brak dogrywki, potem cała sytuacja z Grafem i akurat sytuację z Grafem śledziłem dosyć dobrze, pod takim względem, że byłem wtedy na streamie i słuchałem, co się dzieje. I ta sytuacja z Grafem, jak Kubik zaczął, nie wiem, straszyć jakimiś pozwami, zaczęli gadać na temat jakichś tam rzeczy, prywatne wiadomości tego, wypominać Grafowi jakiś nieudany projekt. Obrzydziło mnie to, widzowie, jeszcze bardziej. W sensie z całego serca, no życzę, życzę sukcesów temu serwerowi, ale jeżeli główny administrator ma być osobą, która, która przez to, że serwer robi jakieś tam zasięgi, to jest zasługą tylko i wyłącznie graczy, a nie samego serwera, bo równie dobrze każdy inny może zrobić taki serwer i po prostu go postawić. Jeżeli zgromadzi dużo chętnych ludzi, którzy by chcą by grać, no to co za różnica, w jakim serwerze gramy, skoro ludzie są ci sami, co nie? Tak mi się wydaje. I po prostu, jeżeli Kubik naprawdę linią obrony i, i taką linią dowalenia komuś jest, no, jak tam Hegeblok, czy jak to tam się nazywało, no to ja miałem w głowie takie, ja pierdolę, w sensie stary, to jest przykre aż. W sensie, no spoko, no serwer mu upadł, no ale kto pytał w ogóle, no nie wiem, co to jest w ogóle za argument? I po prostu to nie chodzi, widzowie, o to, że ja mam komuś za zło coś na kwadratowej, mnie po prostu brzydzi. Mnie, ja jestem obrzydzony sytuacją, która się tam dzieje. Jestem obrzydzony tym, że e, Bartman ma też wszystko na głowie. Jestem obrzydzony tym, że Bartman przez to, że ma wszystko na głowie, e, zachowuje się jak totalna chorągiewa. Jestem obrzydzony tym, że główny administrator e, żyje w jakiejś bańce mydlanej. Jestem obrzydzony tym, że, że sytuacje, w których ktoś jest zmieszany, zostają wyegzekwowane i kary i nagrody zostają przypisane bez, bez, bez jego udziału. Mnie to po prostu, widzę, brzydzi. I brzydzi mnie to tak mocno, że ja na ten moment chciałbym podziękować na zawsze temu serwerowi. Kwadratowa masakra dla mnie już umarła w tym momencie. W sensie, powiem wam, widzowie, tak, ja na początku tego sezonu, mogliście to widzieć w sumie, ja byłem, na, ja byłem giga nahypowany. Pierwszy dzień sezonu już zgrzyty, potem zgrzyty codziennie, potem wszystko, co, cokolwiek się działo, ciągle jakieś dramy i tak dalej, jakieś kłótnie, zamysł sezonu, który się zmienia, nagle mamy cztery osoby w drużynie, nagle okazuje się, że event jest na osiem osób, potem okazuje się, że event jest na sześć osób w ogóle. No po prostu dla mnie to jest obrzydliwe. I jak bardzo byłem nahypowany na ten sezon, to tak bardzo ten sezon uświadomił mnie, że to jest serwer bez przyszłości. I to jest serwer, na którym ja już nigdy nie będę w stanie wejść i się po prostu dobrze z ziomkami pobawić. Bo za każdym razem coś się wydarzy.
I po prostu jest mi smutno. Jest mi legitnie smutno, że tak to wyszło, bo naprawdę mam mega zajebiste wspomnienia z kwadratową. Mega zajebiście bawiłem się na, se- na sezonach, w których grałem. Też większość z was możliwe, że poznała ją przez kwadratową. Też wydaje mi się, że spora część ludzi właśnie takiego core tego community aktualnie zaczęła tu siedzieć. Wiadomo, są jeszcze ludzie od Fortnite'a, ja kojarzę po nikach, jasne, że kojarzę, ale jednak większość ludzi, która jest aktualnie takim corem tego community naszego, są to osoby, które są od kwadratowej masakry. I po prostu jest mi legitnie smutno, że ja w takich okolicznościach muszę się z tym serwerem żegnać, bo mam z nim naprawdę zajebiste wspomnienia, ale po prostu musiałem podjąć taką decyzję tylko i wyłącznie dlatego, żeby sobie tych wspomnień nie pierdolić. Bo to jest naprawdę, widzowie, smutne, co się aktualnie tam dzieje. Ja naprawdę życzę chłopakom sukcesów, ale ja już wiem, że ten serwer nie jest totalnie dla mnie. Eee, nie chcę tam grać. Nie chcę tam grać na pewno na tej edycji. Nie chcę też mówić, że nie wbiję tam już nigdy, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy za, nie wiem, może coś się zmieni. Może te, może nagle ta fala krytyki, która spłynie na Craftserve, może coś zmieni, widzowie, może ten serwer serio będzie lepszy. Zobaczymy. Ale na aktualny moment, na aktualny sezon, ja nie zamierzam już wchodzić. Czy to na eventy, czy na cokolwiek, ja odpadam, pasuję całkowicie i po prostu nie chcę. I po prostu nie chcę. Ja was czytam czas, spokojnie, w sensie widzę, co piszecie. Mo- może mogę się odnieść, jeżeli są jakieś pytania, tylko że aktualnie są same bibletampy na czacie, nic nie widzę. Jeżeli ktoś chce podyskutować, to możecie zadawać pytania. Ale powiedziałeś, że nie zagrasz na... w emocjach, wydaje mi się. W sensie inaczej. Na pewno nie zagram na tym sezonie. Czy zagram na następnym, to zależy od tego, jaki będą mieli plan, jak będzie wyglądała sytuacja ee, i czy cokolwiek się poprawi. Bo jeżeli sezon następny będzie na, takich sama, na, takich, na, takiej same, na takim samym poziomie organizacji co teraz, to nie wbijam. Tak jak mówię, widzowie, ten projekt jest projektem, z którym ja mam naprawdę większość zajebistych wspomnień. Mam też te złe, ale większość wspomnień jest jednak zajebista i po prostu nie chcę sobie ich psuć. Aczkolwiek jeżeli dostaniemy informację, że administracja weźmie sobie do serca, e, może nie w tej edycji, bo w tej edycji mam to w dupie. W tej edycji nawet jak, nie wiem, nawet jak zrobią jakieś, nie wiem, latające złote cokolwiek, co nieważne, to cokolwiek abstrakcyjnego by zrobili, nie wbijam. Na następny sezon zobaczymy, także przepraszam, że powiedziałem, że już nie wbijam nigdy. To jest zależne od tego, jak będą jak będzie wyglądała organizacja następnego sezonu. Aktu- na aktualny moment, tak jak powiedziałem, Nie planuję jeszcze tę edycję. Tym bardziej widzowie, że zobaczcie, jak bardzo niesłowna jest administracja. Bartman na początku sezonu mówił, że od poniedziałku daily questy, yy, cotygodniowe questy w weekend jakieś takie, yy, eventy offline co tydzień. No i co, mamy miesiąc serwera, znaczy może nie miesiąc, kilka tygodni serwera, nie było żadnego eventu off-stream, były dwa gówniane, gówniane eventy, znaczy może nie gówniane, ale odgrzane eventy. Eee, questy, które miały być dwa dni po starcie serwera, były po ponad tygodniu startu serwera. Mąka giga. E, I co? Czy coś, czegoś, o czymś, czegoś jeszcze nie wymieniłem? E, nie wiem. Może, może coś mi wymknęło z głowy, ale po prostu widzowie, podsumowywując, podsumowując, podsumowując, podsumowując całą tą wypowiedź moją, taką oficjalną, chciałem tylko powiedzieć, że jest mi legitnie przykro, że tak to się kończy na aktualny moment i jest mi legitnie przykro, że organizacja tego serwera usilnie próbuje zepsuć mi wspomnienia, które mam z tym serwerem i które w większości były pozytywne. Dziękuję, możemy przejść do pytań. Czy ktoś ma jakieś pytania?